Dzień dobry. No dzień dobry. No. I gram się no w tego, w CS-a i to jest takie ładne, bo to jest mapka The Dust i chyba ktoś ze mną jest. Halo, jest tam ktoś? Oj.
Jestem.
Mam przyjaciela. Ktoś to zrozumie? O, i tylko ja żyję! On to dziwnie wpisuje. Gdzie jest reszta moich towarzyszy?
No. No jeden idzie tutaj. A ci dwaj idą tutaj. Jak patrzysz teraz.
Idą długą? O!
Nie,
Będę musiał się A tu pokazuje, ile jeszcze czasu? Nie.
nie.
Bomba znikła. Kto ma bombę? Cliff. Cliff, daj mi bombę.
Nie do ciebie.
Nie. Dobra. Gdzie jesteś? Ja idę longiem, a ty?
Ja idę.
Idź shortem. Idź shortem na A, dobra? Ja pójdę longiem. Okej?
Okej.
To jest mój? Nie! Au. Zach. Zach. Jakie imię ładne. Kto jeszcze żyje? Jeszcze żyje Cliff. Gdzie Cliff jest? Plantuje? Ta, idiota. Może hajs dostaniemy przynajmniej za to, że on podłożył bombę. Łe, łe. Idiota se stoi. Counter-terrorist. Nie! Musimy chociaż jedną rundę wygrać. Flashbang. SMG. Shotgun. O, dawaj. Chodź, to jesteś ty? Nie, to jest Cliff. Dobrze. Idę shortem. Nie. Idę CT. Nie! Nie, mnie już ręka boli. Zero komunikacji. Jesteśmy zdani na Cliffa. Tylko gdzie jest Cliff? O, Cliff.
Cliff, posłuchaj. Jesteś idiotą. Tutaj padł twój przyjaciel. Musisz go pomścić w jego ohydną twarz. Spójrzcie, ludzie, jakie to piękne gówno. Łe. Nie masz zębów, ani mózgu. Gdzie jest Cliff? Cliff, jej. Cliff. O. O, jeden idzie jeden na B. Ładnie, Cliff. Jeden jest gdzie? O, Cliff, jeden idzie do ciebie. Rozgląda się na boki, przechodzi przez jezdnię. Dobrze. Idzie. Cliff, zaraz go spotkasz. Nie, Cliff zmarł. Zdąży rozbroić? Ile jeszcze czasu?
Nie zdążę chyba.
Zdąży.
Też zdążę.
Nie, jemu przeszkadzam. Nie, to już była ostatnia sekunda, bo się bomba nastroiła. Ach. I ja cięcia mi się nie chce robić. Za dużo. Ten telefon, ja go zaraz wywalę. O ścianę go. Nie, nie. Jej! A ja dostałem... O, M4. A jest Friendly Fire?
Nie.
Potem zrobimy cięcie. O. Potem cięcie zrobimy i włączymy. Bo tak to jest nudno. Już bym 5 razy zdążył zabić tego. Super. Rok mnie zabił. Rok alone. Na zawsze sam. Prawie się sam zabił ten. O, Rok się prawie sam zabił. Oni idą longiem. Aha, ty nie żyjesz. Cliff. Oni idą longiem.
No.
Jeden jest na A. Nie. No, o, Cliff, o nie. Nie. Dobra. Cliff padnie. No. Cliff padł.
Zauważyłem.
<sighs> A co daje ten Night Vision?
Lepsze widzenie w ciemności.
A tu nie ma ciemności, prawda?
Raczej nie.
Więc po co mi to? O, ale te klatki się... Gdzie się bije? Gdzie Cliff się...
Tutaj też widać wszystko na zielono.
Co? Aha. Gdzie Cliff się bije, tam Stefan korzysta.
Widać wszystko na zielono.
Aha. Nie. Będę kampił. Ła? Gdzie jest bomba? Tam. Nienawidzę takich meczy. Gdzie oni są? Ej, gdzie oni są?
Tam. Nie patrz.
Nie. Super, padnę.
Za chwilę zobacz jednego.
Od przodu czy od tyłu?
Od tyłu.
Telefon idę. Nie. To wszystko przez telefon.
No tak.
Flashbang. A co to jest ten SSG granat? A to jest chyba dymny.
On daje taki dym.
O, dym.
No.
No. Gdzie ja jestem? Co to? Cliff. Dawaj, chodź na B. Opętamy B. Idziesz?
Ja nie żyję.
Jezu. Można polegać tylko na Cliffie. Jest jakiś odgłos, jak oni ten defuzują?
Co?
Zarąbali. Mój Cliff. Gówno. My to przegramy. 6-1 jest. A do 14 nie, do 16. Shotguns. Co to?
Jezu! Ale klatka mi klatki. Ładnie. Teraz pan. A, to Cliff, a... Głupie. Machines gun. O nie stać mnie na nic więcej. Kupiłem sobie Machines Guna. No bez... Od nowa mecz. Nie.
Tak.
Nie. Jaki gówniany błąd mapy.
Nie błąd mapy, tylko ja to zrobiłem.
Zrobiłem harakiri. Mam aż -1 punktów.
No.
Nie. Wchodzę w podłogę. Mam rentgen. Niech wszyscy widzowie zobaczą, co się dzieje pod mapą. Jak tam jest wesoło, Jezu. No. W ścianie? Poza ścianą. O nie! Czemu? Tak środku. Ile ci zostało życia?
15 HP.
Ile coś zostało? Jest nierówno, jest 4 do 2.
No.
Plecy. Patrzam. Plecy czyste. O, ja tu sobie leżę. Idzie. Nie, to. Dobra. Co? O, idzie. Idzie galą. Galą idzie.
Ostatni idzie od CT. I teraz się kampi na tym drugim, co ty nie jesteś.
Idzie.
Stoi i patrzy koło drzwi. I teraz biegnie, odwraca się. Jestem kamerą. Tak czy siak jestem kamerą, ale... Nie, biegnie.
Zaraz zobaczę go.
I teraz wychodzi z tego tunelu na dole, gdzie jest ta czerwona krew. O plec! O. Nie. Juhu. On miał defusa. A, pogrym to. Ła! Nie pogram se. Pomocy! Longiem biegnie! Mam 11 HP. Longiem, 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 longiem.
On jest tylko jeden.
Tak, jeden i mnie goni.
No tak.
No.
To uciekaj.
Dobra, Lester mi pomaga.
Chyba. Mhm.
Teraz chyba poszedł shortem.
Jeszcze też idzie.
Jo, shortem.
Czyli kałem.
B. Słyszę gdzieś strzały.
Ja też.
I to nie byłem ja.
Chyba gdzieś uciekł.
Kto ma bombę? Ja mam bombę!
No.
To czemu nic nie gadasz? Nie.
Myślałem, że wiesz.
I super, jest koło mnie. Na B.
Gdzie? No.
Koło moich trupów leży. I to nie powiem, jak to wygląda. Jakby on mi lizał rękę. Skampił się koło takich skrzynek.
Daj kamerkę na mnie.
Nice.
Już.
Lester wpakował w niego full auto, mega magazynek. Co ja w ogóle miałem? A?
Aha.
A ty to widzisz? Widzisz, co ja mam w łapkach?
Pistolet.
Mhm. A teraz?
Nie wiem, nie chcę mi się patrzeć.
Aha, ja mam taki. O.
Dobra, po prostu tylko jeden on jest.
Tutaj jest koło mnie.
No. Ma tarczę.
A, nie przepraszam.
Nie wiem, muszę magazynek przeładować.
Ja chcę tarczę. <laughs> A ja nie chcę mieć noża w ręce.
Albo nóż, albo pistolet.
Ha. Mam pistolet w oczy.
No.
Czuję, że ten odcinek to będzie hit.
Raz.
Jaki idiota. Mogę jeszcze kupować?
No nie, znaczy półtorej minuty chyba można.
Mogę. Wow, bo ja chciałem... A, już? Teraz ja będę miał bombę.
No.
Tak.
Bo ja w ogóle zmieniłem siłę butów.
No to...
To jest osłac.
Nie, nie miałeś mówić, że gramy na botach.
Mhm. I tak każdy się... I tak każdy się domyśli.
<laughs> To się montuj. A nie włączyłeś Friendly Fire'a.
Nie.
Why? No ej. Wow! O, ja go zabiłem! Wow. Mam tutaj kogoś. Mam przy bombie. Super. Jezu! Gdzie on jest? Ja gram na czas. Nareszcie! Widziałeś tą... Zobaczysz, jaką ja ładną akcję odwaliłem.
No.
To było coś... Mua. Ja stałem i on też stał. I wtedy bomba wybuchła.
No.
A czemu ja jestem w tej drużynie? A, dobra, jestem idiotą.
Chciałam sobie kupić tarczę. I teraz jak? Oj.
Tam jest trzech, dobra.
Idą na B? Ojej. O, ale lagi, 2 FPS, 3.
Na A jest ostatni.
Dobra, 15. No.
No, 291 ping.
O Jezu. To chyba zaraz będzie czas, jeśli to się nie ustabilizuje. O, jaki trudny wyraz, sam go powiedziałem. Jeżeli to się nie ustabilizuje, to to będzie czas, żeby zakończyć odcineczek. Jo, bo mi karta ta nie wypada, więc tą rundę do końca kto w ogóle jeszcze żyje? Irwin żyje. Irwina zniszczymy. O Jezu. Się nie da strzelać. Powiedz coś. O, ustabilizowało się, 60.
No.
Ale tak czy siak to ogólnie się ustabilizowało. Gdzie jest ostatni? I czemu ja mam 5 HP? Dobrze. Do widzenia, do zobaczenia. Lajkować, łapkować i udostępniać. I na razie, cześć, pa, do widzenia. Ty też się